Cześć, witam wszystkich. Czas leci, czapka się przedziera, ale trzeba się brać za robotę. Dzisiaj nie będzie o pullingach, dzisiaj będzie o sieczkarniach. Dojechały dwie nowe maszynki. Do tych sieczkarni tyle, ale ja nie koszę usługowo już. Dzisiaj taka troszeczkę prezentacja tego, co przyjechało. Podbieracz do trawy do serii sześć tysięcy. Kemperek ładny przyjechał. Miotowniczek z walcami oryginalnymi, ale to zostaje dla mnie. Tamten kemperek też. To może być ten sprzedaż. sześćdziesiąt sześć dziesięć czeka cały czas na chętnego, żeby ktoś ją zechciał. Wtedy ją będę robił. Dużo przy niej nie ma do zrobienia, tylko blaszki na sprzęgle trzeba poprawić i, i kemper zapiąć i już do, do przodu. Tutaj te blaszki tam się uszkodziły. Yy, ta jakieś tam chyba sprzęgło na kemperze trzeba założyć i wizualne poprawy tylko. Tutaj taka maszynka przyjechała sześćdziesiąt osiem dziesięć. Yy, zakupiłem dwie od, od widza, który mnie ogląda. Od takiego dużego, dużych gospodarzy, bo jest to taki dwóch braci i tata. I tak wam powiem, że od tego, co ta, co ta sieczkosiarka stara jest, to jest kumpelka tych sieczkarni właśnie, tych dwóch. Z tego samego gospodarstwa pochodzi. Także jeden deal już kiedyś zrobiłem z tym, z tymi gospodarzami, a teraz drugi. Tutaj to nie będę wam pokazywał, bo chcę zostawić dla siebie tą sześćdziesiąt osiem dziesięć. Teraz jest przezbrojona do trawy. Także brzydka, marna, kopci z rury, tam wiecie, nie nadaje się w ogóle. A cena to już taka jest zaporowa będzie, że tam straszna, żeby nikt nie, nie chciał kupić. Ta zajebista wam powiem. Jakbym kosił, jakbym robił usługi, no to tą bym po prostu z uśmiechem na twarzy jeździł. To jest po dwutysięcznym roku, dwa tysiące drugi rok. Tylny napęd. Z tyłu oponki szerokie. sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt koni. Z przodu opony szerokie. Gardziel już ta nowy typ. <clears throat> Już tym ostrzeniem, już tą klapa i już jest inna ta klapa, już nie trzeba tam, wiecie, ściągać, cudować, tylko klapka pyknie, nie wiem, czy ona się nawet sama do góry bierze, czy nie. Eee, tutaj wszystko ok, kominek centralne smarowanie ma. Stalnica jest praktycznie jak nowa, noże też prawie nowe.
Wałek ten wciągający już nowy typ, ten tak jak w siódemkach macie. Tutaj wszystko w oryginale, ładnie. Co tu jeszcze mogę o niej powiedzieć? Nie wiem, czy mi się otworzy, otworzy mi się. pięć tysięcy dziewięćset, sześć tysięcy ma chyba godzin na liczniku. Pompa wody zmieniana przez właściciela profilaktycz-, profilaktycznie. To pochodzi od takiego, nie wiem, może ktoś tam, kto mnie ogląda, kojarzy tych ludzi. E, bardzo porządni ludzie i, i bardzo, bardzo, jak to powiedzieć, e, dbający o sprzęt. Tak, bo zaraz coś wam jeszcze pokażę. E, coś wam jeszcze pokażę. Po prostu tutaj ci gospodarze to e, robili wszystko, wiecie, no do od razu co się psuło, to, to było razy dwa kupowane. Aha, rura szeroka, dwadzieścia pięć centymetrów, ta szersza rura. Akumulatorek ciśnieniowy, żeby ładnie pływała. A wracając do gospodarzy, to po prostu no takich ludzi jest mało, wiecie, bo dbają o sprzęt. Kupują fotel pneumatyczny, ale muszę zrobić, bo nie działa pompowanie. Gaz tutaj jest, nie, nie, nie odpalę, bo ten, a nie, odpalę, dobra. A, ten ryczek. Ten ryczek to jest... Kurna, ten ryk to jest normalnie. Błąd wyskakuje, ale to jest standardowy błąd, chociaż to sprawdzić jeszcze w instrukcji. Eee, sześć tysięcy siedemdziesiąt na, na silniku, cztery i pół tysiąca na bębnie. Silniczek ładnie nie kopci, wtryski są ok. Równo pracuje. Dobra. Zgaszę może. Zgaszę. Co, maszyna chodziła do końca, słuchajcie. Historia jest taka zakupu tych sieczkarni, że te sieczkarnie czekały już na mnie z rok czasu, albo i dłużej. Eee, z racji tej, że ten gospodarz właśnie ogląda, ogląda czasami, jak ma chwilę, ten mój kanał i też część ode mnie kupował do tych, do tych sieczkarni, eee, to postanowił, żeby po prostu mi je sprzedać, bo kupił sobie nową maszynkę. Eee, nie będę mówił marki, żeby tam ktoś szybciej go nie rozpoznał, bo może sobie tego nie życzy. Ale kupił nową sieczkarnię z fabryki i po prostu te stały dwie już od dwóch lat nieużytkowane, bo nowa była, a że stać go było, żeby stały dalej, no to, to sobie czekały na mnie.
Aż w końcu przyjechałem i kupiłem je. Bo naprawdę maszyny, no kosztowały mnie trochę, jeszcze nigdy takich drogich maszyn nie kupiłem. Powiem szczerze. Yy, bo z reguły kupuję jakieś środki, a to są maszyny naprawdę zadbane i fajne, w dobrym stanie. Mówię, to ta duża może iść na sprzedaż, bo dla mnie to jest za duża maszyna. Yy, ja nie mam tyle, koszę u siebie dwadzieścia hektarów i, i to wszystko już nie koszę usługowo. Daję kolegom zarobić. Kolegom, moim klientom daję zarobić. A sobie chcę zostawić taką właśnie, czekałem na taką, żeby była ogarnięta, jakaś fajnie, w fajnym stanie. No i to trafiła się właśnie chyba ta i chcę sobie ją zostawić. Chociaż też tam mankamenty ma, postraszę zaraz tutaj tych, co by ją chcieli kupić. Tu rama pęka. O, tutaj rama pęka, zobaczcie. Tam pospawane, rama pęka. Uuu, szrot. Szrot, tu koła jakieś takie słabe, małe. O, a tu jakie pospawana oś. Tu pospawane, to już się nie nadaje, to nie, to tam nie ma co tam. I trochę kopci, chyba turbina mi się wydaje siada. Bo trochę kopci, tak niby równo pracuje, pomp, to nie są pompowtryski. Bo jak na pompowtryskach to wtedy tak faluje, tak, a to jest tutaj taka praca taka jest, no też trochę nierówna, nie wiem, albo no silnik to jest naj, najsłabszy jej, widzę ten najsłabszy jej punkt tej sieczkarni. No ale z racji tej, że zaparkowałem blisko silników, to, to wiecie, jak mi wysiądzie silnik, to, to tutaj sobie wybiorę z tych, nie wiem, widać je, z tych czterech tutaj któryś i wsadzimy N czternaście, czy taki jak w tej jest. Jest z czego co wkładać. A tu gniotowniczek, o, jeszcze wam pokażę. Ostatnio złożyłem na frezowanych walcach. E, wszystko na oryginale, ładnie, niecudowane, niespawane. Tutaj ta blaszka nowa, pomalowana od środka, od, od ten, od zewnątrz. No taki gotowy do zakładania, do jechania, tak? Tu nasmarować. Łożyska nowe wszystkie, obudowy sprawdzone, obudowy dobre, obudowy zostały stare, ale wszystkie są w dobrym stanie, tak? To jest, wiecie, z kilku składany, czyli z dobrych elementów. Wszystkie najlepsze elementy, które miałem, to, to złożyłem. Co tutaj jeszcze o tym? A, pokażę wam jeszcze, co tam w gratisie kupiłem. W zestawie, co dostałem. Dostałem, no nie dostałem, zapłaciłem za to. No to tak przypominam właśnie, ta sieczkosiarka jest od tych samych właścicieli, co te dwie sieczkarnie. Tutaj z tą walczę cały czas. Rozkalibrowałem ją teraz całkiem. Słuchajcie, zacząłem bawić się przy tym komputerku. Nie mogłem, nie chcę przejść w tryb pracy. Eee, zacząłem, zacząłem ustawiać te czujniki i tak ustawiłem, że rozkalibrowałem ją całkiem. Już nerwy mnie na nią idą.
Jak ktoś chce mnie wyzwolić, to bardzo chętnie. E, bardzo chętnie się jej pozbędę za jakąś tam małą prowizją, tylko co tam za nią dałem. No trzeba komputer ustawić, tak? No trzeba być Niemcem e, i jeszcze rolnikiem, takim to co kuma czacze, niemieckie te teksty rolnicze. Usiąść i posiedzieć z godzinę ze dwie i skalibrować całą maszynę i, i można kosić. E, tu drugi gniotownik złożony, w sumie odświeżony tylko jest, no. Refresh dostał. E, walce są były ok, wyjęty z sieczkarni. A tutaj gratisy, zobaczcie. Gratisy, pasy, pasy, pasy. Tutaj są skarby, słuchajcie. Podkładki pod stalnicę nowe. To jest rarytas, słuchajcie. Elementy do podbieracza John Deere. Palce te, które wychodzą. Nie wiem, może do kombajnu pasuje. Ale do podbieracza na pewno pasuje. Każdy się o to pyta. Palce sprężyste. Pompa hydrauliczna. Tutaj zgarniaki do kempera. Tutaj też te odrzutniki masy. Pasek do sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt. Ostrzałka. Śruby, szpilki do koła. Sprzęgło kompletne. Oryginalne. E, co my tam jeszcze mamy? E, tarczki do kempera. Tam wałki do kempera. Tulejki łączące. Łożysk wałków, uszczelnień. Nówki noże. Kotwa metalowa. Nówki noże, gięte, e, łopaty wentylatora, noże do trawy nowe. Stalnice do trawy wąska yy, i do kukurydzy dwie szerokie. Chyba czy do trawy zaraz. Yy, to jest taka ta napawana. Nie, to jest do kukurydzy, a to jest do trawy chyba ta premium. Tak, do trawy. Do trawy, do kukurydzy i do trawy wąska. Noże do kempera, silniki do ustawiania e, stalnicy, gniotownika, jakieś tam paski jeszcze, dzioby do kempera. Także tyle, tyle jeszcze rzeczy. Tyle jeszcze rzeczy jest e, zakupione dodatkowo razem z maszynami i jest do sprzedania.